Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony FanCity, a to kolejny odcinek z gry Parkitect. Pod poprzednim odcinkiem rozwaliliście system, jeżeli chodzi o łapki w górę. Ponad 100 łapek bez problemu, więc mamy kolejny odcinek. Troszkę nie było, ale wiecie, jak to jest, są również inne serie, które chcę prowadzić, a weekendy mam przeważnie wolne. Chcę poświęcić troszkę czasu bliskim, nie będę też cały czas odcinków nagrywać, ale moi drodzy, już wracamy. Zostawcie łapeczkę w górę, 100 lajków, będzie następny odcinek z Parkitecta, a ja zabieram się za budowanie nowych atrakcji. Mamy, widzę, malutki kryzys, jeżeli chodzi o zarobki, ale wydaje mi się, że on powinien za chwilę się ogarnąć, bo to jeszcze zostało z odcinka poprzedniego oraz to, co robiłem poza odcinkiem, czyli więcej ozdób, porobiłem takie bardzo fajne doniczki, więcej zieleni dookoła tutaj tych wszystkich atrakcji, żeby się lepiej to prezentowało. Tutaj ogólnie nie ma jakoś zbyt dużo klientów. O, i widzę, że już się ogarnęło, bardzo fajnie. Pisaliście mi, aby toalety nie były widoczne, co jest dziwne, bo ludzie podobno toalety lubią, ale nie lubią na nie patrzeć, żeby były gdzieś na widoku. Troszkę rozumiem, bo zapach, ale tu powinny być drzwi generalnie, no a nie ma tych drzwi, więc w sumie trochę dziwne, że ludzie chcą, ale nie chcą na nie patrzeć. No jest to, moi drodzy, trochę dziwne. Też pisaliście mi, aby użyć tutaj drogi tej takiej dla pracowników, ale przypadkiem to nie jest tak, że wtedy ludzie są źli, jak tą drogę widzą, czy to nie działa w ten sposób? Chyba nie powinni być źli, no jakby to jest ścieżka dla pracowników, więc tam proszę nie wchodzić, też bez przesady, żeby od razu ludzie chcieli wszędzie łazić, no naprawdę, ogarnijcie się trochę. I też tego, co wiem, ludzie nie lubią... Ojć! Stop, nie, tego to ja nie chcę. Co wyście? Też z tego, co wiem od was, ludzie nie chcą widzieć tych pracowników, którzy dostarczają towary. I z tego, co też wiem od was, chcecie, aby, znaczy ludzie chcą, aby towary były dostarczane od tyłu i tego nie zrobię, bo nie mam tyle miejsca, żeby jeszcze robić jakieś, wiecie, z tyłu kolejne ścieżki. No tutaj niby mógłbym zrobić coś takiego, faktycznie połączyło się, więc no dobra, jakby jest to logiczne, ale to gdzie ja bym musiał dawać te wszystkie, wiecie, no jak to się nazywa, te budki, żeby ludzie nie widzieli tych pracowników na swojej ścieżce. No możemy jeszcze zrobić tutaj, mógłbym też zrobić tu, a właśnie, może być to coś takiego po prostu? No w sumie trochę głupie, bo i tak będą ludzie musieli tędy przejść, żeby dojść, więc bez sensu. Chyba lepiej to tak zrobić, niestety Jak widać, trochę się zmarnuje zieleni. Dziwne, że to się nie usuwa, taka zieleń. No najwyżej będą pracownicy troszkę robić slalomy, no trudno się mówi. Tutaj jakoś to postaram się drzewami trochę pozakrywać na przykład, jak się to w ogóle będzie dało, bo... No. O, udało się tam jedno drzewko jakieś zrobić. Dobra, tutaj kolejne. Jakby się tutaj jeszcze dało, to bym był bardzo szczęśliwy. No, o, dobra, udało się. Zawsze jakoś to zakryte. I z tego co widziałem, ktoś chyba coś donosił. Także przynajmniej sklepy w tej części mamy jakoś tam ogarnięte, że ludzie nie będą tutaj widoczni. No ale z tymi innymi, no to niestety w ten sposób tego już nie zrobię. Widzę, że ten nie potrzebuje, bo to jest ten do leczenia i tak dalej. No a tu mam wodę, więc też tego nie ogarnę. Będzie musiało być w ten sposób. Zobaczcie, ile ludzi mamy na tą wieżę całą. Wow, bardzo fajnie. Możemy troszkę cenę w sumie zwiększyć. Też pisaliście mi, że niektórzy mają na tych gokardach ustawione nawet $30. To jest, wydaje mi się, trochę za dużo jednak na coś takiego. Zobaczymy 14. Będziemy to powoli zwiększali, bo skoro ludzie chcą iść i nie narzekają na taką cenę, to powoli możemy tą cenę zwiększać. Oczywiście też bez przesady, nie będziemy od razu dawali na 30, ale póki co taka cena jak najbardziej ludzi zachęca do... Oj, tego widzę już chyba nie za bardzo. Chodź tutaj. Czyżby zbyt drogie? Na coś bardziej... Aha, i bardziej... Dobra, czyli jakby cena git, tylko że coś intensywnego. I tym, moi drodzy, się zajmiemy. Mamy 4,5 tysiąca. Najwyżej weźmiemy sobie jakąś pożyczkę, bo chyba mogę bez problemu sobie tam coś wziąć. Dokładnie, jakby nie mam nic wziętego, bailando. Nie wiem, czy też sobie nie ogarnąć jakiejś reklamy na darmowe wejście do parku. Darmowe... Ty, to jest dobre. Ej, to jest, moi drodzy, bardzo fajne, bo ogólne u mnie wejście kosztuje tam chyba jednego dolca, więc na tym za dużo nie stracę, a mogę na innych atrakcjach sporo zyskać. Więc zrobimy sobie to. 3 miesiące, może... Oj, to jest bardzo drogie. Naprawdę. 2800. Ale ja sobie to później zrobię, jak będę tą kolejkę ogarniał. No i ją widziałbym, moi drodzy, jakoś gdzieś tutaj w tych rejonach. Na początku jeszcze zajmiemy się na szybko dosłownie ścieżką, która będzie szła, no raczej kontynuację będziemy sobie robić. Będzie sobie ona szła w ten sposób. Tutaj przy tym takim zboczu będzie ona sobie gdzieś tam dalej, prawda, szła.
Tu sobie zrobimy tak i tak. Gdzieś jeszcze widziałem, tu mamy połączenia, tutaj chyba. O właśnie. Bo ja lubię, jak wszystko jest tak, wiecie, ładnie, elegancko zrobione. Dobra, także tam będziemy sobie szli. Pan tutaj po co przylazł? Nie mam pojęcia, tu jeszcze nic nie ma, wy tu już łazi ta dziady jedne. No i gdzieś mamy tutaj te takie drzewka, niech sobie już one będą. Zrobiłem je poza odcinkiem, a tutaj będzie, moi drodzy, wielki, intensywny roller coaster. Dziecięca to nie. Gigantyczna kolejka górska. To, powiem wam, brzmi całkiem fajnie. Ciekawy jestem, jak dużo ona ma miejsc. Musimy to sprawdzić. Powiedzmy, że taka kolejka, no nie wiem, gdzie by ona była. Może tutaj jakoś tam się zawiniemy, powiedzmy. Trochę do góry najwyżej. Coś takiego. No i teraz uwaga, mamy póki co tylko wagonik jeden. Budujemy sobie dalej. Dobra, mamy kolejny wagonik. Mamy kolejny wagonik, kolejny wagonik, kolejne wagoniki. Jeszcze jeden wagonik. Jeszcze... Wow, to jest mój... Okej. Czyli to jest max, więc to możemy sobie wywalić. No to naprawdę, tu będzie masę ludzi. W jednym wagoniku mamy 4, a jest ich naprawdę 8 chyba? Coś takiego. Więc mega dużo osób będzie korzystało z tego. Jeżeli oczywiście w ogóle będą korzystali. Dobra, lecimy w takim razie do góry. Tak nie możemy jechać, bo nie zrobię tego wyciągu niestety. Musi być tak. Trochę szkoda, czemu tego nie mogę tak zrobić? Jakby w czym problem jest, naprawdę? No ale dobra, niech im będzie. Robimy, moi drodzy, wyciąg. I to pozbawiło mnie już pieniędzy, sama ta podstawa. O kurczę. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, kto tego jeszcze nie zrobił, aby pojawił się kolejny odcinek z jeszcze bardziej ekstremalnych kolejek, bo ta będzie ekstremalna. Chcę taką mega ekstremalną zrobić. Dobra, w takim razie lecimy sobie tutaj do góry. I to bym chciał, aby było dużo wyższe niż ta taka dla dzieci. Więc w sumie chyba już jest taka. Ale dobra, lecimy jeszcze wyżej. No myślę, że... A nie, nie, nie. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Nie zrobiłem wyciągu. Już musimy zrobić wyciąg. I to już mnie w ogóle pozbawiło pieniędzy totalnie. Także chcąc, nie chcąc, będziemy musieli wziąć pożyczkę. Możemy chyba wziąć sobie tą za 8000. Miesięczna spłata, tylko muszę pamiętać, aby to w ogóle spłacać. Chyba że tą za 6, bo ma dużo mniejsze te spłaty. Dobra, weźmiemy na 6, bo i tak coś tam zarabiamy.
Więc pożyczymy sobie to. Dobra, na razie tego nie będziemy spłacali. Może póki co taka jakaś pauza albo troszkę wolniej sama gra. Lecimy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. No to już naprawdę będzie, myślę, mega ekstremalne, tak szczerze. Może jeszcze odrobinkę. Dobra, wystarczy, bo już to się robi mega drogie. I teraz mamy, moi drodzy, spadek. Tu już nie będziemy chyba robić wyciągu. Raczej powinien wystarczyć, więc to sobie już wywalimy. Dobra. Tak i lecimy maksymalnie w dół. I tak, czy tu od razu tak jakieś robić, wiecie, wywijasy, zakrętasy, czy jeszcze, o, patrzcie w ogóle te takie nogi jak się przesuwają, to jest też mega fajne. Ale tutaj chyba polecimy tak po prostu na dół. Zobaczymy, jaką tutaj rozwinie prędkość. No, bardzo niskie na razie podekscytowanie, no ale to jest dopiero początek, moi drodzy. To jest dopiero początek. Dobra, no i tu już bym musiał się chyba powoli wyrównywać niestety. Możemy to zrobić w ten sposób, na przykład. Coś takiego. Teraz jakoś tak pod górę nagle. Czy to w ogóle wyrobi? To jest też mega, mega ważne. No, rozpędzanie tu jest akurat takie sobie, bym powiedział. No zobaczcie to. Jak on tutaj sobie wjeżdża, mimo że tu jest mega wysoko, to sam zjazd masz, no chociaż... Dobra, spróbujemy teraz to może jakoś przekręcić na przykład. Jakoś coś takiego nagle. Dobra, to już się robi takie mega ekstremalne. No i teraz bym to chciał powrócić. Czy to mi w ogóle podjedzie? Wydaje mi się, że już może być problem z podjazdem. Dobra, ale tutaj mi się to bardzo fajnie teraz wygnie. Dobra. Podjedziemy. No i tu już niestety jest problem. Nie podjedziemy. Nie podjedziemy niestety. By musiało być jakoś w ten sposób. Tutaj się to zawijać. Wtedy będzie znacznie lepiej. Intensywność już mamy wysokie, więc dobrze idzie. Na 0. Okej, w ten sposób. Zakręt. Tylko w którą stronę tu jest ten zakręt? Jakoś chyba tak. Czy wjedziemy tak pod ziemię na przykład? Myślę, że możemy sobie wjechać. To będzie mega intensywne wtedy. Dobra. Ale tu już bym chciał, no tak generalnie mówiąc, to sobie wyjeżdżać. Jak to nie mam prawa do budowy? What? To gdzie ja żem tam wjechał? Chyba do diabła wjechałem. To bez przesady, nie będziemy aż tak bardzo wjeżdżali. Bo tutaj mogę. Ale będą tutaj te zakręty. Ale tu możemy tak troszkę to łagodniej w sumie zrobić. I to będzie tak po takim... Wow, to będzie tak, wiecie, tak pod kątem leciało. Zobaczcie to.
O ja, ultra ekstremalne, no i to mi się podoba. I to mi się, moi drodzy, podoba. Dobra, powoli chyba będę mógł wychodzić sobie tu już na powierzchnię. Albo w sumie jeszcze, no dobra, wyjedziemy. Tu tylko taki będzie mega tunelik. Dobra. Tu już bym chciał teraz znowu, no może tak też bez przesady. Zrobimy to takimi etapami. Tak. I teraz tak. Dobra. Tutaj będzie zakręt, powiedzmy taki nad wodą. Okej. Tu jest też fajnie, że mamy takie kolejne jakby rozpędzenie, więc jakąś spiralę tutaj możemy też w sumie ogarnąć. Jakąś tak, ja to bym chciał takie fajne, takie koło, ale to ja tego chyba tutaj raczej nie zrobię, bo w sumie nie wiem jak. No właśnie, to jest tak, to idzie tak fajnie w dół, nie? Ale no nie wiem jak takie fajne koło jak zrobić jak w Hot Wheelsach. Naprawdę, to by było mega, mega sztosem. Ale no raczej tego nie ogarnę. Co tutaj znowu sobie tak do góry polecimy. No nie wiem, czy tu się wyrobię, ale spróbujemy jakoś tak zrobić. Może w drugą stronę. Aha, i tu mi przeszkadza, tak? No cię panie. Tu w ogóle podjedzie? No podjedzie, podjedzie, ledwo, bo ledwo, ale tutaj jeszcze by jakoś tam podjechał. No ale jest problem, no bo tam nie wyjadę. Chyba że teraz w drugą stronę. No dobra, poka mi to. Tutaj tak powolutku odrobinkę. A udałoby się tak tutaj już leciutko w dół. No, powiem wam. Taka chwilka, wiecie, chwilka odpoczynku, wiecie o co chodzi. Chwilka odpoczynku. I tu na przykład znowu ekstremalny zjazd. O, tu powolutku, powolutku i znowu lecimy tutaj mega, mega sztosowo w dół. Tutaj może powiedzmy znowu tak po prostu w dół, bez żadnych tam zakrętasów. Dajcie mi pauzę, bo za chwilę mi pieniędzy braknie. Naprawdę. Ej, to będzie idealne. To będzie po prostu mega, mega sztosem. Okej, czy tutaj przypadkiem nie wjeżdżam? Aha, o, to się będzie usuwało. Ej, nice. Lecimy tutaj w ten sposób. No i będziemy tu chyba już kończyć. Albo nie. <laughs> Albo nie. Tutaj jeszcze możemy porobić, ale tu będzie tragedia, patrzcie to. Dajcie mi na 45 stopni. Teraz jeszcze bardziej. Wow, możemy to aż tak zrobić. O ja.
No tutaj trochę to będzie niebezpieczne. Musimy tutaj tą ziemię trochę wybrać. O ja cię kręcę. Ultra ekstremalny roller coaster w Parkitekcie. Dobra. Powiedzmy teraz będziemy się wyprostowy... Nie, może tak bez przesady. Od razu nie będziemy robili kąta takiego. Takimi etapami troszeczkę. Dobra. No i chyba i to by było na tyle. I tu będziemy już robili zakończenie, ale też żeby nie było takie to na te 45 stopni. Kto by się chciał, moi drodzy, tym przejechać? Szczerze, ja chyba nie. Tutaj jeszcze troszkę do przodu i spróbujemy się teraz ładnie władować, prawie idealnie, jeszcze kawałeczek. No i tak by się prezentowała ultra ekstremalna kolejka. Ej, tu 70 na godzinę będziemy tutaj jechali, to jest sporo na tych takich wszystkich zakrętach, naprawdę, to są prędkości rozwijane naprawdę dosyć porządne. No i mam akurat 400 dolców na zrobienie kolejki. Sprawdźmy to jeszcze raz, jak to będzie dokładnie jechało. Na początku powolutku, około 8-9 na godzinę, przez czas 25 sekund około, więc bardzo fajnie. I nagle lecimy nawet więcej, około 30 sekund i tutaj lecimy do 90 na godzinę. Tutaj znowu się rozpędzamy, tutaj do góry, spowolnienie do około tam 15 i tutaj się powolutku rozpędzamy, żeby nagle przyfasolić do 70, tutaj góra, dół, możemy zaorać trochę w ziemię, spadamy i kończymy naszą przejażdżkę. Całkiem to fajnie się prezentuje, nie ukrywam. Też nie ukrywam, że mógłbym to trochę wyżej jednak zrobić na jakimś takim podwyższeniu, aby tutaj normalnie można się, żeby się dało jakieś ścieżki porobić, żeby tutaj ta kolejka nie była na takim, wiecie, no prawie że na ziemi, bo tu mogą sobie ludzie wejść bez problemu. Zrobiłem takie podwyższenie, usunąłem sobie też nadmiar ziemi stąd i teraz dopiero zauważyłem, że mogę sobie zrobić docelową prędkość. Ej, to jest akurat bardzo fajne. Takie napędy można w paru miejscach użyć, prawdopodobnie na odcinkach płaskich raczej. Więc powiedzmy tutaj bym sobie jeszcze użył, żeby się bardziej rozpędzić, albo Bo chyba na tych wyciągach to nie mogę, co nie? No właśnie, ale napędy mogę sobie zrobić, co jest bardzo fajne. Dobrze, moi drodzy, chyba wszystko ustaliłem. Zrobiłem sobie również te takie przyspieszacze do 85 na godzinę na tym odcinku, żeby tu było jeszcze bardziej ekstremalne. Tu mamy już na takim fajnym podwyższeniu, także będziemy mogli robić sobie już te wszystkie wejścia, wyjścia i tak dalej, ale tutaj jeszcze sobie też troszeczkę bym to zrobił na takim podwyższeniu dalej. Może gdzieś powiedzmy dotąd niech będzie. Robimy sobie wejście, może by wejście zrobić w sumie tutaj. Ludzie będą sobie tak czekać i będą mieli bardzo fajny widok, jak sobie ludzie dookoła nich jeżdżą, ale ważne jest, czy uda mi się tutaj zrobić... Nie, tu mi się nie uda zrobić wejścia. Dobra, tu jest na tyle tych atrakcji, że tu może być po prostu to całe wejście. Kolejka i tak będzie mega długa. Zrobimy je, no powiedzmy tutaj wejście. Tu już też mamy schodki. No a wyjście, no to gdzieś tam, prawda, żeby było też blisko do tego zejścia. Może być tutaj. Zajmiemy się, moi drodzy, teraz kolejką. Kolejki, użyjemy tutaj jakichś takich ładnych kolorków, zobaczymy, co mi tu fajnego wybierze. No i moi drodzy, w takim razie lecimy sobie teraz tutaj z kolejeczką. Kolejeczka będzie sobie szła w ten sposób, tak, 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 tak. Tutaj jakieś Nie masz pieniędzy, o matko, nie mam pieniędzy. Nie wiem, czy sobie nie wezmę kolejnej pożyczki i na przykład tą bym sobie spłacił, co byście o tym myśleli? No i tutaj co? 6000. 6000, spłacimy sobie to i 3 koła będę mieć, więc w sumie spoko deal nawet. Albo by to tak zrobić jeszcze wyżej na przykład, żeby ta kolejka była na jednym poziomie na przykład. Co byście o tym myśleli? Nawet jeszcze bardziej by to można było zrobić. Coś takiego. Teraz lecimy tutaj bez problemu jeszcze z kolejką. Ja też nie wiem, czy będzie tutaj aż tyle ludzi chciało z tego korzystać. No jest to mega ekstremalne, no ale tam z tego co widziałem, ludzie chcieli takie mega ekstremalne. No i powiedzmy, tu bym sobie zrobił wejście, żeby tak też było na wprost, o tutaj tego, w ten sposób. Wywalcie mi tylko te krzaczki, które są w mojej kolejce, no i pięknie to wygląda. Tu mi się te drzewa trochę ostały. Myślę, że możemy za $5? Dajcie za 6 na razie chociaż, okej. Otwieramy to, moi drodzy. No i patrzymy, co się dzieje. A, nic się nie dzieje, bo nie połączyłem tego wyjścia jeszcze.
Dobra, ale to będzie akurat szybki szpil. To po prostu będzie coś takiego. W ten sposób jeszcze sobie DPI zmieniłem myszki, no po prostu cudownie. O! No halo. Dobra, ogarnęło się. Także wyjście mamy, wejście mamy. Standardowo to oczywiście nie będzie działało. Patrzcie, ile tutaj może ludzi z tego korzystać. Wow! No naprawdę mega, mega fajne to jest. Ej, ciekawa jest ta kolejka. Taka, kurczę, tutaj takie jakieś, wiecie, wywijasy. Tutaj lekkie spowolnienie, żeby nagle było tutaj mega przyspieszenie, żeby tak, wiecie, do góry prawie że nogami sobie jechać. Tutaj znowu jakieś takie wywijasy i tutaj już powiedzmy w miarę spokojny przejazd. No i zobaczymy, czy będą sobie ludzie z tego korzystali. Tak to, moi drodzy, wygląda. Tu lecimy tak, powolutku, tutaj się rozpędzamy bardzo mocno i mamy koniec. I jak to wygląda ultra ekstremalna kolejka górska w moim parku. Na razie ludzi nie ma. Czemuś tu przylazł? Nie widzisz, że tu jest czerwone z daleka? Ślepy jesteś, chłopie? No i czemu tutaj nikt nie przychodzi? Czyżby to było zbyt ekstremalne? <laughs> Być może, bo no to w ogóle nikt nie chce iść. Ej, serio. Czemu tu mi się usunęła ta ścieżka? Która to była? To była ta? Nie, to gdzie to jest? To jest ta. Dobra. No, zapraszam, zapraszam. Mamy, moi drodzy, wzrost liczby ludzi. Czyżby do tego? No ale tutaj nikt nie przychodzi. Ej, czemu do tego nie idziecie? W swobodnym spadku było niesamowite. No to ja wiem, że było niesamowite. No a czemu do tego nie idziecie? Tu taka ładna kolejka. I czemu ty w ogóle jeździsz, skoro tutaj ludzi nie ma? O, się zatrzymało. Idealnie się zatrzymało po prostu. Idealnie. No na razie jest spokój, co nie? Na razie mamy spokój, ciszę. Ludzi naprawdę dużo jest. Sprawdźmy, jak tam się prezentuje sam park. Zadowolenie, czystość, ceny. Ludzie są ogólnie z parku bardzo zadowoleni. Imersja jest na niskim poziomie, ale to akurat tam mnie mało interesuje. No i zobaczcie, zwiększyłem cenę tutaj i ludzie już tak chętnie nie korzystają z tego. Albo mi się wydaje. Nie, no korzystają. Pewnie był jakiś problem. Czemu to jest zepsute? Co? Ej, czemu to jest takie zepsute? Znowu jakiś kolejny debil w moim parku był i mi zepsuł. Ej, czemu z tego nikt nie korzysta? No ludzie chcieli bardziej intensywnych przejażdżek. No to im zrobiłem taką mega intensywną. No halo, no chcieliście bardziej intensywne kolejki. No to proszę bardzo, nie?
O! O, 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 co? Co? Odłącz. No ale jakby nic nie powiesz na temat tej kolejki? Nie zapłacę tyle za gigantyczną kolejkę górską. Że co? Że za drogie? $5? No halo, wiesz jakie to są wrażenia z tego? No bez przesady. A ty czemu nie? Co dalej za wysoka cena? Chodź tutaj, dziadu jeden. No naprawdę, co jest? To ile to musi być? No bez przesady, to jest kolejka górska, intensywna. To tutaj jakieś gokardy, gdzie się jeździ zero intensywności, jest za 12, 13 i jest taka kolejka. A tutaj nie ma kompletnie nic, żadnego zainteresowania. Bo cena, no co, ej, no weź. Dla mnie zbyt intensywnie. No tak. To jest tylko dla ludzi o mocnych nerwach. No ale widzę, że jakby ludzie się trochę tym przerazili i nie chcą niestety z tego korzystać. Czyżby to przerosło trochę ich oczekiwania? No sami chcieliście, żeby było takie mega intensywne, a jak zrobiłem, to nikt nie korzysta. Spróbujmy zrobić może jakąś pomoc medyczną, bo to się może przydać w sumie. Taki pokój tutaj dla ludzi, którzy już wychodzą z tej kolejki. Bym sobie takie coś tutaj zrobił. O, no a już myślałem, że pierwsza osoba się skusiła, żeby tutaj z tego korzystać. Będę musiał prawdopodobnie zmniejszyć trochę intensywność tej kolejki. No i po prostu, no nie wiem, co tu będę musiał zrobić. No jakoś trochę to skrócić, żeby to nie było aż tak bardzo intensywne. No to bez sensu, no to przecież chcą intensywnych, żeby kompletnie nikt z tego nie korzystał. Nawet za $3, co jest bez sensu, bo to powinno być za $12. Naprawdę, bo jest właśnie mega intensywne, więc powinno być tutaj mega, mega sztos. To jest za ile? Za 4. No i sobie ludzie korzystają z takiej pierdółki, a z czegoś tak mega intensywnego nie korzystają? No weź, tu w ogóle ile ludzi, wow! Co ich tak nagle wzięło na tą kolejkę? W sensie tą wieżę. Dajcie mi za 6,50 na przykład. No i tutaj za 6,50 bardzo wysokiej intensywności, a tutaj taka kolejka, nie ma w ogóle zainteresowania. Ej, no jestem naprawdę tym mega zawiedziony. Ej, serio. Naprawdę. Jestem tym mega zawiedziony, no. Ultra ekstremalny. No myślałem, że ktoś się skusi na to mega ekstremalne. To po co ja to robię takie mega ekstremalne? Żeby se stało po prostu tylko i tyle?
Tak chcieli jakieś takie, żeby były też różne mega ekstremalne rzeczy, a teraz co? Jak zrobiłem, to nagle nikt z tego nie korzysta? No prawdopodobnie jest to zbyt ekstremalne i będę musiał to troszeczkę no zmienić, tą intensywność, albo trochę to zrobić niższe, albo ogarnąć trochę to tutaj, żeby to tak, wiecie, nagle do góry nie szło. Może od razu z tego dołu będziemy wjeżdżali tutaj na górę i na to, a ten odcinek tutaj podziemny i to pominiemy sobie. No i to będę musiał zrobić, myślę, dosyć szybko, bo tracę już pieniądze bardzo intensywnie, ekstremalnie intensywnie tracę pieniądze. Tak samo jak ludzie tutaj nie chcą z tego korzystać, bo jest tak samo mega intensywne. Co dla mnie jest mega dziwne, no bo to po co chcieliście takie intensywne rzeczy? Pisaliście, że to jest dla mnie zbyt mało intensywne. A jak zrobiłem zbyt mocno intensywne, to zbyt mocno intensywne. No i to dogodzisz, ale dziwne jest to, że w ogóle z tego nikt nie chce korzystać. Jakby naprawdę to aż tak? Nie ma żadnego śmiałka? To po co ja to zrobiłem, co? Ale jestem zawiedziony, strasznie jestem zawiedziony, naprawdę. Myślałem, że to będzie elegancki kosmos tego. No a okazuje się, że moi drodzy, jednak nie. Nikt nawet nie odważy się tutaj przyjść, nawet wejść na te schody. Wow, pierwsza osoba! Czy nie, to jest jakaś ochrona. Kto to jest? Ochrona. No nie wierzę w to. Straciłem tyle pieniędzy, wziąłem pożyczkę, żeby zrobić taką kolejkę. No i okazuje się, że jednak nie za bardzo. No dobrze, moi drodzy, no także w kolejnym odcinku już to będzie ogarnięte, myślę mniej intensywnie. Chyba że coś zrobiłem źle, to w sumie dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zapraszam w linki w opisie, ja się z wami żegnam, na razie, pa pa.